Mariusz Sokołowski.
I Alwin Gajadhur. Zapraszamy na pierwszy odcinek Obciachu Drogowego.
Obciach drogowy to program, w którym wspólnie z Państwem chcemy komentować najciekawsze sytuacje na polskich drogach, a tych z pewnością jest bardzo wiele. To tu będą mogli Państwo zobaczyć filmy nagrane przez policyjne wideorejestratory, przez kamery Inspekcji Transportu Drogowego czy monitoring miejski.
Czekamy na filmiki od Państwa. Możecie też rejestrować takich piratów drogowych, tylko pamiętajcie, nie używajcie telefonów komórkowych, jeżeli sami prowadzicie samochód. Poproście o to pasażera.